Zmieszaj kolę z octem, zyska niezwykłe właściwości. Te produkty w połączeniu są niezwykłe. Mikstura z tych dwóch składników jest bardzo przydatna. Najważniejsze są prawidłowe proporcje. Wtedy mieszanka będzie idealna. Weź pojemnik i wlej do niego 200 ml Coca-Coli. Często kola nie smakuje, kiedy dłużej postoi lub kiedy jest ciepła. Jeśli więc masz resztki coli do wylania, użyj jej do tego triku. Dolej do niej 100 ml octu. Jeśli dodasz kolejny składnik, mikstura będzie jeszcze lepsza. Wystarczy dodać 2 łyżeczki soli. Sól wzmocni działanie octu i coli. Płyn będzie lekko buzował. To normalna reakcja. Na koniec dodaj jeszcze trochę płynu do mycia naczyń. Zamieszaj wszystko, żeby składniki się wymieszały. W zakrętce od pustej butelki zrób otwór. Możesz użyć do tego albo wiertarki, albo możesz wypalić otwór gorącym patyczkiem. To jest super mocny płyn. Jest idealny do czyszczenia i szorowania ciężkich przybrudzeń. Doskonale czyści metalowe garnki, usuwa resztki jedzenia z naczyń, zabija bakterie i zarazki. Kwas fosforowy i kwas octowy mają niezwykłe właściwości czyszczące. To wszystko sprawia, że płyn jest też idealny do czyszczenia nawet toalety. Wystarczy wylać płyn do toalety i ją wyszorować. Ten płyn jest multifunkcyjny. Trzymaj go zawsze pod ręką i używaj do czyszczenia jak najczęściej. Nie będziesz już chciał używać innych produktów.